Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w zapowiedzi derbów Polski. Derbów Polski oczywiście Wisła Kraków, Legia Warszawa. Mecz oczywiście odbędzie się w Warszawie. Derby polskie, które chyba troszkę, jeśli chodzi o wymiar sportowy, nie będą elektryzujące, bo nawet ten ostatni mecz, który Wisła wygrała, były w jakiś sposób elektryzujący, bo Wisła wtedy, pamiętacie, wygrała w bardzo taki efektowny sposób z Górnikiem Łęczna, no i później, prawda, wygrana z Legią. Ale tu było coś takiego, że Wisła grała fajnie w piłkę, Legia też grała fajnie w europejskich pucharach, więc jakoś tam sportowo się to zgadzało. Może nie był to wielki mecz sportowo, ale generalnie powiedzmy, że jakiś sport w tym był. Jakiś poziom sportowy, jakoś to było. W tej chwili no, trzeba powiedzieć, że jesteśmy po drugiej stronie barykady Wisła, jak i Legia. Chociaż Wisła jest, no powiedzmy, w troszkę lepszej sytuacji, przystępuje do tego spotkania, ponieważ ma 3 punkty więcej niż warszawska drużyna. Co na pewno no, jest to jakiś, można wbijać szpilkę kibicom Legii, ale prawda jest taka, że dla obu zespołów ten sezon się nie toczy dobrze, bo Wisła też chciała być wyżej, chciała spokojnie się utrzymać, a tutaj nerwówka. Legia, no wiadomo, to nie muszę mówić, że oni raczej celują w tam tytuły mistrzowskie, a oni no, tytułu mistrzowskiego to w tym sezonie raczej nie zobaczą. Tak mi się coś zdaje, tak na 99%. Chyba że, nie wiem, jakaś korupcja będzie, to wtedy może być różnie, ale nie przewiduję. Ale w każdym razie no myślę, że tutaj no, dla obu zespołów jest to nieudany sezon, sezon, który jedynie może się dobrze zakończyć, jeżeli no, będzie wygrana w Pucharze Polski. No wtedy będzie inaczej. W lidze raczej no tutaj kwestia tylko, żeby się utrzymać i oba zespoły, co jest najciekawsze, mogą spadnąć. No oczywiście, żeby Wisła Kraków spadła, to tego my bardzo nie chcemy, ale no wiadomo, że takie są realia. Jakby tutaj, no my toczymy, ale toczymy taką wojnę z Legią, no bo ten mecz, pomimo tego, że sportowo, no to już nie jest to, to jednak elektryzuje. Kto wygra, to jest jednak, wiecie, to jest ten taki najważniejszy mecz w sezonie oprócz derbów Krakowa, to myślę, że derby Polski z Legią to jest no w drugiej kolejności mecz pod względem ważności spotkań, potem jest Lech, potem są takie, no już później to jest cała reszta. Ale naprawdę no, jest to ważny mecz właśnie z perspektywy nawet takiej właśnie stricte derbowej, prawda, niż nawet stricte tabeli, aczkolwiek no kurczę, no jest to mecz jednak za 6 punktów, tak, no Wisła wygrywając z Legią bardzo polepszyłaby swoją sytuację, co też nie ukrywam, mnie by bardzo zadowalało i dałoby trochę spokoju też, no wygrana z Legią, znaczy teraz to każdy wręcz albo remisuje, albo nawet wygrywa z Legią. Legia widać, że już nawet mentalnie nie wytrzymuje, tak, że jednak Vukovic nie do końca potrafi to odbudować. Być może tam już jest tak toksycznie, tam już jest tyle syfu, że tam naprawdę, no to już trzeba naprawdę prawdziwego strażaka z prawdziwego zdarzenia, a może Vukovic takim strażakiem no po prostu nie jest. I to nie jest to, że jest jakimś tragicznym trenerem, tylko po prostu no tam już jest taki bajzel, że nawet Franek Smuda by tam nie pomógł. Chociaż Franek i Legia, no to trochę tak, chociaż no, były pewne epizody, ale w każdym razie tutaj myślę, że nawet Franek Smuda by nie pomógł w odbudowie Legii. Bo tam naprawdę dzieją się i to jest szansa dla Wisły Kraków, to jest szansa dla Wisły Kraków, bo Wisła, trzeba sobie jasno powiedzieć, że w tym meczu z Łęczną, może to w ostatnim materiale nie wybrzmiało, ale ja uważam, że była spora poprawa w grze. Naprawdę tutaj dużo, dużo dobrego możemy powiedzieć o grze Wisły. No oczywiście skuteczność to nie było to, ale generalnie też fajna praca w defensywie nie Wisły, bo tutaj widać, że to się poprawiło, tak na pierwszy rzut oka. No i jak dołożymy do tego kolejne elementy, to naprawdę Wisła w tym meczu nie tyle powiem, że może zaskoczyć, bo myślę, że to wcale nie jest tak, że Wisła jest skazywana tutaj na pożarcie. Raczej myślę, że będzie na takiej zasadzie, że tutaj oba zespoły będą chciały wygrać. Mecz będzie stykowy, raczej wątpię, że tu będzie 2-3-0 dla jednej albo drugiej drużyny. Raczej to będzie coś a la 1-0 albo może być nawet wynik remisowy. Myślę, że tutaj gradów bramek nie będzie, tak przypuszczam, ale oczywiście mogę się mylić. Powiedzmy sobie parę słów o Legii, bo powiedziałem tak ogólnie, że ale powiedzmy sobie coś o kadrze tego zespołu, o wynikach. Jeśli chodzi o kadrę, no trochę paru zawodników opuściło warszawską Legię, między innymi, nie wiem, Lukinas na przykład. Ale słuchajcie, jeśli chodzi o tych zawodników, których tutaj Vukovic ma dostępnych, to naprawdę to nie jest tak, że tam jest jakaś straszna bieda. Oczywiście, no, Borus wyleciał, to Boroco nie ma, chociaż możliwe, że on już, nie wiem, czy on czasem już nie będzie wracał na ten mecz, ale w każdym razie jest Wieteska, który mimo wszystko jest to taki solidny, uchodzi za solidnego obrońcę.
Również mamy tutaj Mladenovicia, który moim zdaniem to jest bardzo, bardzo dobry zawodnik. Pekhart. Josue no trochę jest zaniedbany moim zdaniem fizycznie. To jest podobna sytuacja do Momo Cissé, że może dużo potrafi, no ale co z tego, jak nie jest w stanie meczu wybiegać. No, wrócił też Paweł Wszołek, to jest też ważna informacja, bo to jest na pewno piłkarz, który no, potrafi strzelać bramkę, potrafi decydować o losach spotkań, po prostu znaleźć się w danym momencie i po prostu te bramki strzela. Jest też Lopez z Cracovii, który ostatnio w meczu z Niecieczą zdobył czerwoną kartkę, znaczy żółtą, no dwie żółte w perspektywie czerwoną. Tak, oprócz tego to nie ma, jest Kastrati chociażby, więc, ale to tam też była afera z tym zawodnikiem, ale tutaj długo by mówić. Ogólnie trzeba powiedzieć, że zespół Legii też mentalnie, jak powiedziałem, no cierpi trochę, ponieważ no, dużo afer wyszło, dużo takich kwasów, takich toksycznych relacji. Też widać, że Dariusz Mioduski nad tym wszystkim nie panuje, źle tym wszystkim zarządza, no i są tego wszystkiego efekty. Jeśli chodzi o wyniki Legii, no mówiłem, że Legia ma 3 punkty mniej niż Wisła, ale ostatnie mecze naprawdę bardzo słabe. Oni tak naprawdę wygrali tylko w tym sezonie jeden mecz. Znaczy, tak? Nawet chyba nie wiem. A, nie, tak. Bo wygrali z Zagłębiem 3-1. Był to tak, to był 4 luty. Później była porażka taka dosyć, znaczy taka dotkliwa mentalnie na pewno z Wartą, tam się cuda działy. No i ostatnio z Niecieczą 0-0 przy czerwonej kartce Lopeza. Także tutaj te mecze na pewno nie układają się dobrze dla Legii i tutaj trzeba sobie jasno powiedzieć, że no słabo to wygląda i tabelowo jest tak, że naprawdę ta Legia jest, no po pierwsze jest na 17 miejscu, mając 19 punktów, no Górnik Łęczna ich wyprzedza dla zasady. Wisła ma punktów 22, no jak mówiłem. No tak mówiąc szczerze, no to ta tabela nie jest jeszcze taka zła, tam naprawdę teraz wygrywając parę spotkań, no można się uspokoić, bo później no, ta przewaga wcale tych wyższych zespołów, nie wiem, nad Zagłębiem Wisła traci na przykład 1 punkt, do Warty tak samo, do Śląska to już są 3 punkty. No to tak naprawdę do 12 miejsca spokojnie można sobie tutaj powalczyć i myślę, że to jest szansa. No później już do 11 czy 10 no to już jest dużo, bo to jest To jest około 5 czy 6 punktów, 5 czy 6, a nawet 7 punktów. Także tu już są te straty są zauważalne, ale myślę, że tak do 12 miejsca tutaj sprawa jest otwarta. No Nieciecza już raczej, no to jest raczej zespół, który spadnie, no bo 16 punktów, więc Legia, no tutaj, no chociaż Legia to tak między Legią a tym, no to już ta strata nie jest taka duża, więc kto wie, być może tutaj no Legia może spadnąć, to wcale nie jest wykluczone, więc Legia na pewno będzie chciała w tym meczu udowodnić swoją jakość, ale czy ten zespół jest drużyną, czy mają charakter, bo myślę, że czasami właśnie jeżeli chcą coś zrobić, Legia, tak mówiąc szczerze, to ona musi walczyć, no. Ale myślę, że Wisła też tutaj nie będzie odpuszczała. No, mając Radosława Sobolewskiego w szatni, Jerzego Brzęczka, to myślę, że Wisła też, jak to mówi Mariusz Pudzianowski, tanio skóry nie sprzeda, także Legię czeka trudny mecz. No i kto wie, no ciężko wskazać tutaj faworyta, bo z jednej strony Legia to jest na pewno zespół, który ma swoje argumenty, ale z drugiej strony, jakbyśmy na to nie popatrzyli, to kurczę Wisła nawet kadrowo, w sensie kadrowo, to tak naprawdę nie jest tak do końca, że Legia ma dużo lepszy skład. Mi się wydaje, że w tym momencie Wisła ma taki no nawet wyrównany ten skład. Przy oczywiście założeniu, że wszyscy zagrają na optymalnym poziomie, jeśli chodzi o Wisłę Kraków. Także tutaj też to nie jest tak, że są tu jakieś dysproporcje. To miejsce mówi samo za siebie, jakie zajmuje Wisła, ale jakie też zajmuje Legia Warszawa. Ale dobrze, dość o Legii, bo to się tak rozgadałem, tak trochę zbyt i to nawet się pomieszałem parę razy. Ale w każdym razie, słuchajcie, Wisła Kraków. Zacznijmy od stanu kadry, bo myślę, że to nas najbardziej interesuje. No oczywiście nie będzie Kuby Błaszczykowskiego, nie będzie też Alana Urygi, ale plus, no oczywiście Patryka Plewki, ale plus jest taki, że Alan Uryga już wraca. Już wraca do, no może do pełnej sprawności nie, ale już trenuje z drużyną. Jest to taki, no powiedzmy, no taki delikatnie na razie, ale już trenuje. To już jest dobrze, bo to jest dobry sygnał, że być może już za kilka spotkań Alana Urygę zobaczymy i będzie on brany po prostu pod uwagę na właśnie jakiś mecz. No bo nie ukrywajmy, że potrzebujemy takiego zawodnika, bo Alan Uryga to jest zawodnik, który no jest dosyć uniwersalny, bo on oczywiście może zagrać na stoperze, ale może zagrać też przykładowo na środkowym pomocniku defensywnym, a jak wiemy, no mamy tutaj pewne braki w tej pozycji, także jak najbardziej cieszy mnie już no, praktycznie powrót Alana Urygi do zdrowia. Ale jeśli chodzi o inne aspekty, Wisła na pewno tutaj Mam taką nadzieję, że troszkę mentalnie będzie lepiej wyglądała niż było to za kadencji Adriana Guli, bo to jest bardzo ważne w tego typu spotkaniach. Ja uważam, że wcale, jak to powiedziałem już chyba raz w tym materiale, że nie uważam, że Wisła jest, nie powinno się Wisły skazywać na pożarcie, bo mówiąc szczerze, nie ma tutaj faworytów tego spotkania. To są też troszkę inne mecze, bo to są jednak derby, a derby Polski, nie, oczywiście to nie jest ten kaliber meczu jak derby Krakowa, ale mimo wszystko są to derby, troszkę inaczej się do tych spotkań podchodzi. Czasami ta forma sportowa ma trochę mniejsze znaczenie, bo tutaj jednak no, gra się ostro, gryzie się trawę tak zwaną. I tutaj no, myślę, że takiego meczu wymagam. Takiego meczu wymagam i chciałbym, żeby Wisła tak właśnie się prezentowała. No i oczywiście skuteczność, tak? No bo nie ukrywajmy, że jeżeli chcemy z Legią wygrać, to nie możemy marnować takich sytuacji, jaką miał na przykład w pierwszej połowie Savic, tak? No to takie rzeczy musimy strzelać. Mecz w Warszawie, także na pewno jakaś grupa z Krakowa się zjawi. Mam nadzieję, że też przeprowadzimy taki fajny doping i będzie fajnie. I cóż, coś więcej powiedzieć o Wiśle, bo wiecie, to jest problem właśnie, jak nagrywamy co tydzień praktycznie, no to zawsze ciężko jest coś nowego powiedzieć. No ale no nic, no chcę powiedzieć tylko jedną rzecz, że moim zdaniem Wisła ten mecz wygra. Mam nadzieję, że się nie pomylę, a jak się pomylę, no to trudno, ale wierzę w to, że naprawdę Wisła wyjdzie taka zmotywowana i zagra też dobre spotkanie i będziemy mogli powiedzieć, że jeszcze była większa poprawa niż w meczu z Łęczną, że jeszcze ten poziom został podniesiony. Ja sobie zdaję sprawę, że zanim Wisła zacznie grać efektywnie i efektownie, to trochę minie, to potrzeba jest czasu. Na razie to tak trzeba wyżebrać jakieś punkty, żeby się odbić od tego dna, ale musimy sobie oczywiście zdawać z tego sprawę, że niestety no to nie jest to taki szybki proces i musimy być cierpliwi, musimy tak cieszyć się z tych też małych rzeczy. Dobra, tyle, rozgadałem się jak zawsze, także no, zapraszam Was oczywiście do subskrypcji tego kanału, żeby być na bieżąco z filmami, a ja się z Wami żegnam, do zobaczenia, do usłyszenia, piona.